Dzień dobry, Adam Janczewski. Ukraina złożyła skargi do Światowej Organizacji Handlu na Polskę, Węgry i Słowację w związku z przedłużeniem embarga na ukraińskie produkty rolne. O tym będziemy rozmawiać dziś z dziekanem Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku, profesorem Adamem Bartnickim. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na początek szybkie gratulacje, nowe stanowisko, nowe wyzwania na uniwersytecie.
Mogę zareklamować kierunek, <laughs> nie mamy czasu prawdopodobnie.
Tak, informowaliśmy o tym. Faktycznie powstał nowy Wydział Stosunki Międzynarodowe Uniwersytetu w Białymstoku i z dziekanem rozmawiamy o sytuacji, o relacjach polsko-ukraińskich. Dlaczego Polska nie zgodziła się na import ukraińskiego zboża?
No ponieważ ukraińskie zboże zdestabilizowałoby zupełnie polski rynek rolny, nie tylko polski, ale całej ściany wschodniej Unii Europejskiej. To zboże jest tańsze, ono zawsze będzie tańsze, bo to są gospodarstwa wielkopowierzchniowe z bardzo dobrą ziemią. Strona ukraińska nie musi spełniać pewnych norm, często wyśrubowanych, które spełniają rolnicy europejscy. W związku z tym jest to produkcja tańsza, zalewałaby polski rynek, no i w perspektywie paru lat prawdopodobnie doprowadziłaby do likwidacji polskiego rolnictwa.
A o tym się już przekonaliśmy, bo już taka sytuacja miała miejsce, prawda?
Początek takiej sytuacji rzeczywiście, ale myśmy się zorientowali, jaki to może wywołać kryzys, a ten kryzys oczywiście by się pogłębiał w przyszłości.
To kluczowe pytanie, czy nie możemy tranzytowo przepuszczać zboża z Ukrainy? Zakaz importu wyklucza tranzyt?
Oczywiście możemy tranzytować, te wagony muszą być zabezpieczone, zaplombowane, monitorowane, ale Ukrainie nie chodzi tutaj, powiedzmy sobie szczerze, o tranzyt, chodzi o sprzedaż tego ziarna, wypchnięcia jak najszybciej, jak najłatwiejszym kosztem.
Wypchnięcie tego zboża ze swojego terytorium.
Nie chodzi żadną Afrykę, nie chodzi o kraj Bliskiego Wschodu, tylko chodzi o Unię Europejską, ponieważ Ukraina zdała sobie sprawę, czy oligarchowie ukraińscy, że tutaj są dobre rynki, gdzie można po prostu zrobić więcej, łatwiej, szybciej niż na rynkach światowych.
Choć cały czas podtrzymują tę narrację, że to jest zboże, które ma trafić do państw tak zwanych trzeciego świata.
Znaczy my wiemy, że ono nie trafia, ono trafia w tym momencie już na rynki europejskie. Czy tutaj od razu jeszcze jedna uwaga, nie wiem, czy pan redaktor się o to zapyta, ale musimy zwrócić uwagę, że to z jednej strony jest polityka Kijowa, ale z drugiej strony jest bardzo dziwna gra też Komisji Europejskiej. Ursula von der Leyen wbrew interesowi państw Europy, tego klubu Unii Europejskiej, co jest pewną sytuacją kuriozalną i bezprecedensową, zadecydowała o tym, że nie będzie wspierać interesu państw członkowskich, tego klubu Unii Europejskiej, tylko będzie wspierać interes Ukrainy. Jakie względy zdecydowały? Kilka, no ale pewnie nie mamy czasu o tym mówić.
W tym też, jeżeli mówimy o naszych sojusznikach z Unii, to Niemcy nas pouczają. Minister rolnictwa i polityki żywnościowej Niemiec Cem Özdemir stwierdził, że Komisja Europejska podjęła słuszną decyzję o zniesieniu zakazu i oskarżył kraje Europy Wschodniej, w tym właśnie Polskę, o niepełną solidarność z Ukrainą.
Tu cytat. Kiedy wam to pasuje, jesteście solidarni, a kiedy wam to nie pasuje, nie jesteście, powiedział polityk cytowany przez Financial Times.
Niemcy wiosną tego roku zorientowały się, że działanie wbrew interesom państw sojuszniczych, które wspierają Ukrainę, jest źle postrzegane i powoduje słabnięcie międzynarodowej roli Niemiec. No i zaczęli zmieniać swoją politykę w tym kierunku, że próbują sytuować się jako takie państwo, które stoi na czele tej pomocy dla Ukrainy, co nie jest oczywiście prawdą, no ale przede wszystkim Berlin zmienił ambasadora na Ukrainie w lipcu tego roku, no i od tego czasu widzimy zaostrzenie relacji między Kijowem a Warszawą. Tutaj związek jest oczywisty.
Niemcy mimo wszystko i tak idą chyba pod prąd całej retoryce amerykańsko-brytyjskiej, no bo tymczasem Amerykanie ostrzegli, pogrozili palcem Ukrainie.
Bardzo mocno wsparli, no w tym momencie przede wszystkim Polska, ale to pamiętajmy, że nie chodzi tylko o Polskę, Polska, Węgry, Słowacja, Rumunia też wczoraj zastanawia się, no, powiedzmy, jest na granicy tej decyzji.
Polska, Węgry, Słowacja. Jeszcze się zastanawia.
To jest bardzo mocne wsparcie. John Kirby powiedział, że to jest nasza decyzja, to jest nasza suwerenność. No i opowiedział się za wznowieniem transportu ukraińskiego ziarna przez Morze Czarne. To jest oczywiście żółta kartka dla Kijowa, ale też dla polityki Berlina i Unii Europejskiej.
To teraz o tym, co sami zainteresowani. Ukraińska minister gospodarki Julia Swyrydenko powiedziała, że ważne jest dla nas udowodnienie, że poszczególne państwa członkowskie nie mogą zakazać importu ukraińskich towarów. Dlatego składamy przeciwko nim pozwy. Jednocześnie mamy nadzieję, że państwa te zniosą swoje ograniczenia i nie będziemy musieli wyjaśniać tej kwestii w sądach. Ukraina próbuje kreować politykę Unii Europejskiej i wręcz grozi między innymi Polsce.
Znaczy, do pewnego stopnia nie dziwię się stronie ukraińskiej, skoro jest w stanie wymóc na Komisji Europejskiej decyzje, które idą wbrew interesom państw członkowskich. To jest coś na rzeczy. Czy to są pieniądze oligarchów? Oczywiście nie wchodzimy w takie szczegóły, bo tego nie wiemy. Czy inne interesy polityczne o tym decydują? Fakt jest faktem. Komisja Europejska opowiedziała się po stronie Ukrainy, a nie państw członkowskich. Sama decyzja Ukrainy jest dziwna z punktu widzenia i geopolityki, prawda, i geostrategii, i tego, że jednak Ukraina dalej walczy o życie, coś tam kalkuluje. Nie wiem, czy te kalkulacje są słuszne, czy na dłuższą metę Ukraina nie straci na tym. Już chyba traci poparcie opinii publicznej w Europie Wschodniej, a bez tego poparcia ta pomoc dla Ukrainy będzie bardzo trudna.
Jaka jest reakcja polskiego rządu? To są słuszne decyzje w tej kwestii?
Znaczy, Sama decyzja o blokadzie jest oczywiście słuszna. Wczoraj rzecznik rządu skomentował, że my nie ustąpimy, tak, i mamy też swoje narzędzia.
Piotr Müller skomentował tę kwestię, tak.
Tam bodaj chodziło.
Podkreślił, że wspieramy też Ukrainę wciąż.
Wspieramy Ukrainę, tak, wspieramy i będziemy wspierać, bo to jest polityka. Spory się zdarzają, one będą i będą. Ja myślałem, że one bardziej będą po wojnie, no okazało się, że w czasie wojny jeszcze. Więc to nie jest tak, że nam nie zależy na Ukrainie i na zwycięstwo Ukrainy. To jest w dalszym ciągu nasz interes strategiczny i musimy tę Ukrainę wspierać. No ale też nie możemy zapominać o swoich własnych interesach, szczególnie, że Ukraina no, zapomina o naszych interesach.
Czy to wpłynie na jakoś na relacje polityczne polsko-ukraińskie?
Tak, one zostaną, znaczy prawdopodobnie będzie szybka próba ratowania, ale także ze względu na te zdanie, które ustami rzecznika Rady Bezpieczeństwa Narodowego wyraziły Stany Zjednoczone. Więc będzie ratowanie tego sojuszu, ale no, pewne rzeczy już się nie odwróci. No jednak to zaufanie opinii publicznej w Polsce do elit ukraińskich, bo przecież trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że chodzi o elity ukraińskie, elity biznesowe, oligarchów, a nie zwykłych ludzi. Te zaufanie zostało nadszarpnięte.
Relacje społeczne? Czy tutaj jakiś wpływ będą?
Mam nadzieję, że nie i żebyśmy wszyscy o tym pamiętali, że jest wielka polityka, są interesy wielkich oligarchów, ale tutaj na dole my żyjemy razem, razem pracujemy. 700 tysięcy Ukraińców płaci podatki w Polsce, wspiera ZUS. Bez tych rąk do pracy być może nasz rynek pracy załamałby się. I powinno nam zależeć na tym, żeby te dobre relacje, nawet przyjacielskie relacje utrzymywać. Kijów, Warszawa to jedno, a relacje międzyludzkie to jest zupełnie coś innego.
Dwa krótkie pytania, dwie szybkie odpowiedzi. Na Kremlu, patrząc na to wszystko, zacierają ręce z radości?
Oczywiście, oczywiście. Udało się wbić klin, a od początku wojny Rosja do tego dążyła.
Dziś o ukraińskim zbożu rozmawiają prezydent Duda i prezydent Zełenski w Nowym Jorku. Czego oczekiwać po tych rozmowach?
Złagodzenia sporu pod wpływem presji amerykańskiej.
Dziekan Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku, profesor Adam Bartnicki, był gościem Polskiego Radia Białystok. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.